Piątego maja wyjechały na wrocławskie ulice patrole rowerowe Straży Miejskiej. Są to trzy patrole poruszające się rowerami elektrycznymi i klasycznymi, trzech strażników i trzy strażniczki. Najważniejszym zadaniem jest monitorowanie dróg rowerowych pod kątem występujących tam zagrożeń i utrudnień właśnie dla rowerzystów.
Generalnie patrolujemy drogi dla rowerów, takie ulice osiedlowe i tereny zielone, czyli wszystkie parki, skwery, wybrzeże Odry, tam gdzie jest problem z dojechaniem radiowozem, a patrol pieszy, żeby pokonać ten dystans, musi niestety poświęcić dużo czasu na to, a rower jest na tyle mobilny, żeby nie było problemów i z prędkością, i żeby ten teren po prostu w miarę szybko zobaczyć, co się tam dzieje. Wczoraj był dzień, w którym przejechaliśmy czterdzieści trzy kilometry, czterdzieści dwa czterdzieści trzy kilometry.
Ja jestem osobą, która też dużo trenuje, dużo ćwiczy, interesuje się sportem, więc uznam, że no to będzie dobry referat dla mnie.
Zdarzyły się wczoraj cztery wykroczenia. Jedno z wykroczeń to było polegające właśnie na przejeździe rowerzystów wzdłuż po przejściu dla pieszych. Jeden pan na ulicy Grabiszyńskiej nie poczekał na to, żeby się zapaliło zielone światło, tak? I na naszym po prostu, na nasz widok sobie przeszedł. A jedno wykroczenie było na osiedlu na Kozano, na Popowicach. Polegało na tym, że ktoś zaczął zaśmiecać trawnik.
Zdarzało się, że jak przejeżdżaliśmy obok, to obracali się, żeby zobaczyć, kto przejeżdża, bo właśnie rzucamy się w oczy przez kaski odblaskowe. I ogólnie widać, że rowerzyści również odbierają nas bardzo pozytywnie, że widać, że no, potrzebny jest ktoś, kto będzie zwracał uwagę na wykroczenia, które dzieją się na ścieżkach rowerowych.